Nagle gościu mi kosę tu wyciąga i z tą kosą stoi, także ja, no, zmurowało mnie chwilę, ale zrobiłem taki, taki, tak, nie wiem, że on mi tak przyszedł do głowy, nie? Wychyliłem się za niego i podniosłem rękę i cześć. I ten, w tym momencie ten gość stracił po prostu, odwróciłem jego uwagę, on się odwrócił i, i usiadło i po gościu i po nożu, tak? I...
Oh, big right hand! A big right hand by Łapa! Drills him!
Nazywam się Piotr Łapa Łapuć. Pochodzę z Rytra. Od pięciu lat mieszkam w Tarnowie, gdzie pracuję i trenuję. Pochodzę z Rytra, z miejscowości turystycznej. Tam zacząłem trenować wraz z ojcem sporty walki od karate Kyokushin. I tak już zostało aż do tej pory. Moim pierwszym trenerem, tak można powiedzieć, sportu walki był ojciec, mój ojciec, który trenował karate Kyokushin i yy, zabierał mnie zawsze na, na wspólne biegi, pokazywał mi tam kopnięcia, uderzenia. Mieszkałem, mieszkałem też w Rytrze, bardzo blisko domu dziecka. I tak samo zabieraliśmy, ojciec zabierał tych wychowanków. Biegaliśmy taką dużą grupą po, po górach, po, po lasach. Też chłopaki w tamtych czasach, bo to były lata dziewięćdziesiąte, były zajawione właśnie sportami walki. Dużo było filmów typu z Chuckiem Norrisem, Rambo i dużo Bruce Lee, Wejście Smoka i dużo osób się po prostu wzorowało na tym i jak zobaczyli, że, że mój ojciec po prostu trenuje, ja z nim, to tak samo dołączali do nas. Biegaliśmy i to były takie moje początki właśnie, można powiedzieć, w sportach walki. Rodzina jest dla mnie najważniejsza w życiu. Podporządkuję jej całe swoje życie po prostu. Staram się być w porządku i dbać o nich jak tylko potrafię. Gdyż wiem po prostu, jak to jest stracić kogoś bliskiego. W dwa tysiące szesnastym roku praktycznie z dnia na dzień straciłem ojca, który zginął w Niemczech w wypadku budowlanym. Świat zawalił mi się wtedy pod nogami. W tamtym momencie coś pękło we mnie. Załamałem się też, miałem takie po prostu, miałem zły okres w moim życiu, tak? Załamałem się, można powiedzieć, że psycha mi klękła wtedy. Sprawy się potoczyły trochę źle. Musiałem wrócić do kraju, do Polski. Tutaj zaczynałem, zaczynałem praktycznie wszystko od nowa w dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące szesnastego roku. Poznałem tutaj dziewczynę, Edytę, która została moją żoną obecną i zacząłem po prostu Żyć od nowa, jakby to powiedzieć, wszystko układać, naprawiać. Mieszkam w Tarnowie, <clears throat> wraz z żoną wychowujemy trójkę dzieci. Najmłodszy mój syn ma osiemnaście miesięcy. Dałem mu na imię Henryk po moim tragicznie zmarłym ojcu. Syn jest moim oczkiem w głowie. Już teraz jest go pełno wszędzie, jest po prostu wulkan energii. Jest coś podobnego jak ja praktycznie. I chcę po prostu wspierać go w tym, w jaką stronę, w jakim kierunku on pójdzie. Czy to będzie sport, czy, czy coś innego. Niekoniecznie może sporty walki, ale jaki kierunek wybierze, zawsze będę go po prostu w tym wspierał. Myślę, że wszyscy, wszystkie osoby mnie tutaj lubią. Nie jestem jakimś on e, chociaż niektórym się tak może wydawać, że, że skoro się biję czy coś, to jestem jakimś rozbójnikiem czy za-, zawadiaką, ale, ale tak nie jest. Może kiedyś tak było, ale już teraz tak nie jest i każdemu pierwszy mówię dzień dobry. E, dzieci, co drugie dziecko mówi do mnie wujek, także staram się być normalnym, sympatycznym człowiekiem. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, czy komuś trzeba pomóc, to służę pomocą.
Piotrek jest bardzo honorowy, starej szkoły shaolin. Tak naprawdę to jest naj, jeden z największych kozaków od Nowego Sącza na południe Polski.
Ostatnio miałem taką śmieszną historię na święta. Byłem do, z dzieckiem, z rodziną do, do święcenia w kościele tutaj w Klikowej i siedziałem na ławce i po prostu podchodzi do mnie ksiądz, ksiądz proboszcz z Klikowej i ja tak no, znałem księdza z widzenia, ale osobiście go nie znałem i wypytuje się mnie jak zdrowie, a ja się tak patrzę, pytam się go, czy ksiądz mnie zna. A on mówi, tak, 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 oglądam pana walki, pana walki i gratuluję, gratuluję. A ja aż mi się głupio zrobiło, trochę buraka spaliłem, ale jest to bardzo miłe, że, że jestem rozpoznawalny i a szczególnie przez osoby duchowne i jak widać nawet duchowni oglądają Gromdę. <laughs>
Akurat znajdujemy się tutaj pod tarnowskim street foodem. Po ciężkim, wyczerpującym treningu Piotrek oczywiście przychodzi tutaj na burgera. Jak to mówią, Burneika ma swoje steki, Piotrek ma swojego burgera. Tutaj zjeżdżają się po prostu ludzie z całej Polski na wyzwanie ostrości. Po prostu tutaj prowadzimy taką wyzwanie ostrości najlepszego burgera w Polsce, który ma pięć milionów w skali Scoville'a. No i trzeba być naprawdę twardym, żeby podołać temu, temu burgerowi. No. Jeżeli Piotrek jest w stanie po prostu podołać takiemu burgerowi, to taka gromda dla niego to jest po prostu taka mała przekąska przed walką.
Znajdujemy się w stadninie koni w Klikowej, sto metrów od miejsca, w którym mieszkam. Często tutaj przychodzę z synem, gdyż jest tutaj spokój, cisza, przyroda, ptaki rano śpiewają pięknie. I spokój, cisza jest równie ważna jak zdrowie. Oprócz sportu interesuję się też survivalem, sztuką przetrwania, jak przetrwać w trudnych warunkach, bez wody, bez ognia, jak sobie radzić samemu, jak sobie radzić szczególnie psychicznie, jak człowiek jest sam, bez niczego, zdany tylko na siebie. Interesuje mnie to bardzo, do, do czego człowiek jest zdolny, kiedy walczy o swoje życie, walczy o przetrwanie, o, o swoje istnienie. Mam taką zajawkę i idę w tym kierunku i bardzo mnie to kręci, że tak powiem. Od, młody, od młodych lat y, towarzyszyły mi zawsze dwie rzeczy, sport i praca. Y, mając dziewiętnaście lat zacząłem y, stać na bramkach. Y, było to w, na początku w Rytrze, później w Nowym Sączu. Stałem tak chyba bodajże po tych bramkach gdzieś siedem lat. W międzyczasie też wykonywałem w ciągu dnia inne, inne prace. Byłem też flisakiem na spływie łodziami Doliną Popradu. Pracowałem w lesie tak samo przez dwa lata przy zrywce i ścince drzew. Miałem też epizod, cztery miesiące pracowałem na statku, gdzie łowiliśmy kraby na morzu. To było właśnie kiedy byłem, przebywałem w Anglii. Także mam duże doświadczenie, tak, że gdzieś nie mogłem zagrzać dłużej miejsca w jednej pracy. W dwa tysiące czwartym roku miałem pierwszą walkę zawodową w Niemczech, gdzie dostałem pierwsze pieniądze. Dostałem, pamiętam, pamiętam jak dziś dostałem, przed świętami, to były wielkanocnymi, dostałem trzysta euro. Nie? trzysta euro dostałem za, za tą walkę i było to coś więcej, bo przeważnie się walczyło za jakiś kawałek medalu i za, i za jakiś tam dyplom, tak? No, ale takie były czasy, nie było Facebooka, nie było Instagrama i czasami jakaś wzmianka w gazecie, że jakaś tam walk, walka była, że jakiś tam był medal czy coś. Robiło się to po prostu, bo to już było zaszczepione, tak? Zaszczepione i po prostu człowiek yy, kochał to, kochał to robić, kochał te wyzwania i do tej pory kocham to robić.
Walki na gołe pięści nie są mi obce, no ale to wiadomo, że stałem na tych bramkach, to bywało różnie, czasami trzeba tych pięści było używać. Czy to przeważnie w obronie, czy tam obezwładnić kogoś. No, sytuacje były różne, były po prostu i trzeba było się też bronić i atakować. Rekord tam, yy, powiem tak, tam jeden na jeden yy, jakieś takie walki, no to tak, taka walka na ulicy trwa przeważnie szybko, tak? Jakieś jedno czyste uderzenie, no jest po walce, no ale nikt mnie tam nie znokautował, nie miałem jakichś, yy, nie dostałem, że tak powiem, oklepu tam na ulicy, żeby, jeżeli było jeden na jeden. Były takie sytuacje, gdzie, gdzie tam było więcej osób po prostu mnie atakowało i tam już były różne i sztachety i jakieś tam inna biżuteria rolnicza i też miałem oczodół złamany i, i szczękę i no ale po prostu takie były, takie były czasy, takie były sytuacje. Często też jak jakiś znajomy mój dostał gdzieś tam, gdzieś byli na dyskotece w innej miejscowości, ktoś tam kogoś pobił, to też zwracali się do mnie z prośbą, a już poszła fama, że się dobrze bije, że po bramkach stoję, no to po prostu jeździło się, załatwiało się te sprawy. Później pojawiły się też problemy z tego, z tego względu, że, że no, wiadomo, no, pobicia, no to artykuły, nie każdy zachowywał się też w porządku, tak. Mój pseudonim to było tak, że jeszcze w tym domu dziecka, jak tam chodziłem do tych chłopaków, jak on tam był i mieliśmy tą salkę tam, gdzie, gdzie ćwiczyliśmy właśnie te ciężary i to ja strasznie pompowałem bicepsy, tak. I w tym okresie, gdzie tam miałem te czternaście lat czy piętnaście, no to kiedyś ktoś mi tam, była taka, mierzyliśmy sobie te muskuły, tak, to ile tam ma centymetrów i było tak, że ktoś powiedział, że ale ty masz łapę, nie? No, miałem największy biceps tam, obwód ramienia z nich wszystkich i tak. I z, z tego, co ja pamiętam, że tak zawsze zostało, że a po części może też później to tak y, przylgnęło do mnie, że mam nazwisko Łapuć może, i, bo tak większość ludzi uważa, że, to, że, że po nazwisku. Ale ja pamiętam, że właśnie o tej łapy, że a, ten to ma łapę, ten to ma łapę, nie?
Bijał prawą ręką właśnie ciosy rywala po raz kolejny. Lewy prosty sadza na deski takiego giganta.
Pomysł wystąpienia na Gromdzie to jest, wziął się z tego po prostu, że ja szukam, szukam jakichś wyzwań, tak? Takich wyzwań, które dają mi tą adrenalinę. Jestem Uzależniony od tej adrenaliny, tak, od takich nowych wyzwań. Chciałbym po prostu próbować jakichś tych rzeczy, gdyż no, biłem się tam wcześniej, tak, tylko że to było po prostu nielegalne. GROMDA jest legalna, tak, możemy się bić na te gołe pięści. Jest to dla mnie takie najbardziej prawdziwe to, co się dzieje po prostu na ulicy, tak, że tam takie pomieszanie strachu z taką ekscytacją, tak, jak to jest, jak się sprawdzić, jak sobie radzić z tym stresem, z tym strachem, z tym wszystkim po prostu. Jest to takie najbardziej realistyczne dla mnie, tak.
Łapa just blasted him into another dimension with a left hand. And that's it, it's over.
No, to jest takie oklepane, jak się mówi, serce, no, ale u Piotrka naprawdę serducho jest na, że tak powiem, takim no, mistrzowskim poziomie. To jest taki charakter wilka z rytra, który, który po prostu nie odpuści. No, on miał różne w życiu przygody, był w wielu miejscach, gdzie nie jedna osoba by nie wytrzymała, powiedzmy, nie dawała sobie rady. Piotrek przetrwał bardzo dużo, duże, du, dużo w życiu przetrwał, miał wzloty, miał upadki, poradził sobie, także ja to bardzo doceniam, więc tak jak jeszcze raz mówię, no serce, niesamowite serce, charakter i, i olbrzymie cojones. No, także to są te trzy takie, powiedzmy, punkty.
Piotrek jest zdecydowanie tytanem pracy, bardzo charakterny chłopak, który nigdy nie odpuszcza. Nie widziałem go jeszcze na treningach, żeby odpuścił. Często, bardzo często go śledzę podczas jego zmagań treningowych, więc widzę, ile serca wkłada w te przygotowania. No i ten stoicki spokój, który u niego jest, no myślę, jedną z ważniejszych cech, co później ma przełożenie na, na walkę, na strategię i też finalny efekt, jakim są wyniki jego.
Ci ludzie, którzy tam są w tej Gromdzie, są przekozaki, mega kozaki i nie ma tam właśnie takich napinaczy, jakichś krzykaczy, jakichś nie, nie wiadomo, że a, jestem lepszy, gorszy, kurde, każdy piona, sztama, kurde, naprawdę, każdy ma szacunek do, do każdego, tak? A dla mnie to jest bardzo ważne, gdyż w tych czasach to wszystko leci na dół, na łeb, na szyję i to, to już nie jest modne, że tak powiem, tak? Ten szacunek do, do drugiego zawodnika. Nie podoba mi się ten świat, że on tak w takim kierunku właśnie zmierza, że, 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 że to chamstwo, te, ten cały ten plastik, że, że to się właśnie najbardziej, najlepiej sprzedaje. No. I no ja, ja bym po prostu nie szedłbym w, taki, w tym kierunku, żeby tam komuś ubliżać czy coś, tylko jeżeli jesteś zawodnikiem, masz jaja, to chodź i udowodnij to. A takich krzykaczy było dużo i jest multum praktycznie, bo to się widzi. I raz, dwa, trzy i leżą później i, i tyle z tego krzyku jest. No.
Pamiętam, jak stałem, jak, jak szedłem w ogóle, jak to wszystko zaczęło się, to wejście do ringu i ta otoczka, jak zobaczyłem sobie na, siebie na tym, na, na ekranie, na tym, na telebimie. Jest, sto, stoję tam, później wszedłem do tego ringu, stoję i sobie myślę tak, jak ja w tej piosence, co ja robię tu? To myślę, co ja tu kurwa robię, czy to się dzieje naprawdę, czy nie, nie? To był taki, że kurde, Piotrek, gdzie ty jesteś, nie? To był taki, dla mnie był taki szok, mówię, a myślę, kurde, później to wszystko ucichło, ta zapowiedź tej, tej walki i taka myśl, no kurde, no co, no, trzeba się ruszać, nie? Trzeba zrobić robotę, nie? No i już tak poszło po prostu, nie?
Odłączone zasilanie na deskach Gołąb.
W drugim turnieju jedna wygrana, jedna przegrana, też w kuluarach mówiono, że to przed, przedwczesny finał jest to, tamto, ja już podszedłem do tego tak ostrożnie, żeby, żeby się nie rozbić, żeby nie mieć jakiejś kontuzji po prostu i badawczo podszedłem, a Reksio to jest bardzo dobry zawodnik, stary wyjadacz i, no i upolował mnie po prostu, tak? I upolował mnie i, i tak samo bym chciał z nim zawalczyć, ale już psychicznie e, bym się nie nastawiał. Na, najlepiej super fight, żeby można było się rozbić, tak? Znaczy rozbić, żeby można było dać siebie wszystko. A, a ja zacząłem po prostu w turnieju już analizować, żeby, żeby po prostu dojść do tego finału, żeby się nie rozbić. A tutaj nie da rady analizować tej gromdy po prostu. To są takie... No nie da rady, no bo tu wszystko, jeden cios zmienia wszystko praktycznie, tak? Ten głód walki pozostał, jest we mnie. Chcę przede wszystkim dawać dobre walki. Ważne jest też to, że czas ucieka, tak? Ja nie jestem zawodnikiem młodym jakimś tam, który jest głodny sukcesu, czy tam jakieś ma ambicje nie wiadomo jakie. Ja to po prostu robię, bo, no bo lubię to, tak? Mi to sprawia radość, to jest mój styl życia, tak? I to jest taka moja też terapia, żeby nie wpadać w jakieś inne kłopoty, tak? Mogę, mam cel jakiś, mogę się wyżyć tam. I jak to mówią, nie pękam, tak? Dlatego bez jakiejś tam, nie analizując nic, każdą walkę bym wziął, tak?
GROMDA. Nie ma miękkiej gry.